Dzień dobry dziewczyny, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiejszy odcinek dedykowany jest dziewczynom, które nie potrafią się malować, nie wiedzą od czego zacząć. Dziewczynom, które nie malują się, bo uważają, że taki normalny makijaż to jest dla nich za dużo. Dziewczynom, które boją się spróbować makijażu. No i wszystkim oczywiście pozostałym, bo ja wszystkie zawsze serdecznie witam i cieszę się, że jesteście, że mnie oglądacie. Dzisiaj robimy bardzo delikatny makijaż, bardzo delikatny makijaż, bez użycia podkładu, z kremem CC, o którym zaraz Wam opowiem i który zaraz pokażę. Dzisiaj jest sobota, słuchajcie, i ja mam ochotę na taki naprawdę leciutki makijaż. Ja bardzo często w soboty, w niedzielę, w weekend, jak nigdzie nie wychodzę, to po prostu chodzę bez makijażu. Bardzo lubię ten stan. W ogóle sobota to jest taki dzień, kiedy też nakładam więcej pielęgnacji, wpada maseczka, wieczorem peeling, troszeczkę się masuję. W ogóle powiem Wam, że w tej chwili od powiedzmy roku, półtora, może dwóch, no tak ostatni rok najbardziej, bardzo mi zmieniła się skóra, bardzo zmieniły się potrzeby mojej skóry i zmieniła się moja pielęgnacja. Totalnie, słuchajcie, ja mam mieszaną skórę, więc to, co kiedyś służyło mojej skórze, totalnie przestało służyć. Teraz mam zupełnie inne kosmetyki, bogatsze, dużo więcej potrzebuję nawilżenia i tak dalej, i tak dalej, więc moja pielęgnacja stanęła do góry nogami. Jeżeli chcecie w ogóle o tym film, o pielęgnacji, o tym, na co zwrócić też uwagę przy dojrzałej skórze, kiedy ta skóra się zmienia, bo zmieniają się nasze hormony i tak dalej, i tak dalej. Ja już mam 51 lat, jestem po menopauzie, czyli ta skóra, wiecie, no tych hormonów cały czas pewnie jest coraz mniej, coraz mniej i ta skóra zupełnie czegoś innego teraz ode mnie chce. A więc jeżeli macie też ochotę na taki odcinek, to napiszcie mi. Ja zrobię wtedy taki pogadankowy film, pokażę, czego używam i tak dalej. No a tymczasem dzisiaj zrobimy lekki makijaż, tak jak mówiłam, z kremem CC. Pokażę Wam też kilka takich moich trików, jak się upiększyć w naprawdę minimalistycznym makijażu. Także zapraszam serdecznie, jedziemy z odcinkiem. Zaczynamy od kremu CC i to jest krem CC Red Correct. To jest krem CC, który ma zielony kolor. Zaraz Wam pokażę w ogóle, już od razu będę go nakładać na twarz. Kolor ma zielony, ale w zetknięciu z twarzą ten kolor zielony, zobaczcie, dopasowuje się do kolorytu naszej cery, tak? Czy jesteś jaśniejsza, czy jesteś ciemniejsza, to on się fajnie dopasowuje i co robi? Po prostu nam wyrównuje koloryt, tak? Ok. I ja jeszcze sobie, słuchajcie, podejrzę tutaj w lusterku.
Dobra. Ponieważ ja nie mam bardzo naczyniowej skóry, tak? Czyli ona nie jest mocno czerwona, ale zawsze jakieś tam zaczerwienienia na tej skórze są, zawsze są jakieś niedoskonałości. Raczej nie ma takich kobiet, które mają taką, wiecie, alabastrową skórę bez żadnego przebarwienia, bez żadnego tam, nie wiem, jakiejś żyłki wystającej i tak dalej. Raczej każda z nas ma jakieś mniejsze czy też większe niedoskonałości. I ta skóra taka goła nie wygląda dobrze. Natomiast wystarczy, że nałożymy chociażby właśnie taki krem CC. Ten krem CC, słuchajcie, czekajcie, w Sephora gdzieś tutaj miałam, o dobra, otwartą kartę. Ok, to nie jest tania zabawka, bo za 45 ml, czyli za taką tubeczkę zapłacicie 209 zł. Ale dziewczyny, to nie należy tego traktować tak, że to jest sam podkład, bo to jest krem CC, to jest krem, który ma również w sobie pielęgnację. Tutaj w składzie jest, oprócz tych oczywiście zielonych pigmentów i reszty innych rzeczy, wąkrotka azjatycka. Ta wąkrotka azjatycka to jest taki składnik, który na pewno będzie dobrze wpływał na dojrzałą skórę, dlatego że ona działa pro-agingowo, jest antyoksydantem, też stymuluje syntezę kolagenu w skórze. Oczywiście jeszcze poza tym przyspiesza gojenie ran, również działa antybakteryjnie i przeciwzapalnie, także naprawdę fajny, fajny produkt. Poza tym zobaczcie, tak naprawdę ja niewiele tutaj nałożyłam, zrobiłam. Oczywiście tutaj nie ma jakiegoś krycia wielkiego, bo tutaj raczej chodzi o wyrównanie kolorytu, ale zobaczcie, że ta buzia mimo wszystko wygląda lepiej, tak? Ten koloryt jest wyrównany i to od razu wygląda lepiej, więc jest to taka propozycja dla tych wszystkich z Was, które nie lubią podkładu, albo uważają, że źle wyglądają w podkładzie, albo rzeczywiście, no ponieważ może jakieś błędy w pielęgnacji robicie, bo słuchajcie, jest taka prawda i to jest na 100% prawda, jeżeli skóra jest w dobrym stanie, to każdy podkład będzie na niej wyglądał dobrze. Każdy, albo prawie każdy. Słuchajcie, odkąd ja mam taką skórę, która jest naprawdę po prostu dopieszczona na maksa, a nie zawsze taką była, dlatego że ja robiłam sporo błędów wcześniej w pielęgnacji. Powiem Wam, że w tej chwili ta kosmetologia, wiedza w ogóle o skórze, o tym, czego ona potrzebuje, naprawdę się rozwija. Ja staram się być na bieżąco z nowinkami i, że tak powiem, wszystko na sobie testować i widzę, mimo że jestem starsza, to skóra moja naprawdę jest w dobrej kondycji. I tak jak powiedziałam, jakby możemy na tym zaprzestać i tak naprawdę tylko mamy wyrównany koloryt i większości z nas pewnie to wystarczy. Oczywiście, jeżeli ktoś chce więcej, to na ten krem CC można jeszcze nałożyć podkład, ale ja dzisiaj tego robiła nie będę, bo dzisiaj, tak jak mówiłam, po prostu lekkie upiększenie, bardzo leciutkie upiększenie.
Kolejna rzecz, którą chcę nałożyć, to jest Skin Hero Eye. I tutaj to jest taki jakby kremokorektor. Jest żółciutki, więc ja sobie go tylko tutaj na paluszku o tak rozetrę, rozprowadzę i nałożę pod oczy i na powieki. O, dobra. Trochę będę patrzyła w podgląd, słuchajcie, żeby zobaczyć, czy dobrze to rozprowadzam. Bo mi się wydaje, że na prawe oko więcej trochę produktu nałożyłam. <laughs> Ale dobra, zobaczymy. Okej. Powiem Wam tak. Krycie subtelne, natomiast znowu wyrównany koloryt skóry i znowu nałożona pielęgnacja. I tutaj, słuchajcie, 10 ml, czyli tyle, co ja mam tutaj, kosztuje 155 zł, więc to znowu jest tam jakiś wydatek. Widziałyście, że tak naprawdę tylko kropeczka jest potrzebna, więc to starcza na długo, wbrew pozorom. I powiem Wam jeszcze, co tu jest napisane o tym. Ten bezbarwny korektor pod oczy, nie do końca bezbarwny, bo on jednak jest żółty i troszeczkę tego krycia jest. Redukuje oznaki zmęczenia w jednym kroku, jednocześnie pielęgnując ten obszar, zapewniając długotrwałe działanie. Lekka formuła rozjaśnia kontur oka i zmniejsza widoczność cieni pod oczami bez konieczności nakładania koloru, dzięki czemu oczy natychmiast wyglądają bardziej świeżo. Formuła Skin Hero Eye, opracowana jako prawdziwy produkt do pielęgnacji skóry, przeciwdziała zmęczeniu i odmienia okolice oczu zaledwie w 7 dni. Bardzo lubię ten produkt. Czasami też jakby nakładam jako bazę pod korektor właściwy, ale właśnie jak robię coś takiego lekkiego, co mam dzisiaj na sobie, no to jest to totalnie wystarczająca sprawa. Totalnie wystarczająca. Słuchajcie, teraz, ponieważ ja mimo wszystko bardzo lubię, jak mam lekko wykonturowaną twarz. Lekko, nie musi być nie wiadomo czego na tej twarzy, ale lekko wykonturowaną twarz. Więc biorę sobie do ręki NAM, ten niby galaretkowy, a ja myślę, że to jest masełkowy bronzer, który bardzo mi przypadł do gustu. Biorę sobie jeszcze, słuchajcie, pędzelek i to jest jedynka Natural Light Beige, ponieważ to, co mam na twarzy, jest jasne. Ja w ogóle twarzy nie opalałam, tak jak Wam już mówiłam kilkakrotnie, ja nie opalam twarzy, więc ta twarz nie ma jakiegoś nie wiadomo jakiego koloru, więc jest jasna. Ale ja lubię jednak, jak cokolwiek jeszcze na tej buzi się pojawia.
Dobra. Zobaczcie, troszeczkę, tak? Tylko troszeczkę. Tu przy uchu. Ok. Taki trochę trójkącik robię. Ja lubię bardzo taki efekt właśnie bardzo leciutkiego podziałania bronzerem, dlatego że mimo wszystko już ta twarz nie jest aż taka, wiecie, jednolita i nie jest taka płaska. Trochę coś już się na tej twarzy zaczyna dziać, więc bardzo to lubię. Sądzę, że żadna z Was nie zrobi sobie żadnej krzywdy tym produktem, dlatego że on naprawdę jest delikatny, więc można też sobie go ładnie też rozprowadzić. Jeżeli cokolwiek się wydarzy, to można fajnie jakoś tam gąbeczką doklepać, czy wręcz o, coś takiego zrobić. I palcami to ładnie zblendować z tym, co już mamy na twarzy. Powiem teraz tak, mogłoby to już wystarczyć, ale ja jeszcze lubię, słuchajcie, dodać sobie nieco błyśnięcia na policzku. Oczywiście Wy nie musicie tego robić, jeżeli to już jest dla Was za dużo, to możecie tutaj przestać. Jeżeli uważacie, że ten bronzer jest Wam niepotrzebny, też nie musicie go nakładać, ale jeżeli nie macie bronzera albo jakby nie potraficie sobie z tym bronzerem poradzić, to zwróćcie uwagę na taki kosmetyk, nazywa się Sunkisser. To jest róż Maybelline i ten róż w odcieniu 08, zobaczcie, on tak naprawdę nie jest różem, tylko takim, nie wiem, takim rozświetlaczem bardziej bym powiedziała, ale nawet sam nałożony na kości policzkowe bez bronzera już też spowoduje, że ta twarz nie będzie taka płaska, tak? Będzie bardziej jakby to powiedzieć, bardziej 3D, no może tak w ten sposób to ujmijmy. W każdym razie mnie się ten kosmetyk bardzo spodobał i mam go w kilku odcieniach i powiem Wam, że często teraz właśnie nakładam. Także jeżeli nawet nie użyjecie bronzera, to sam róż też Wam zrobi robotę. I w tym momencie możemy tak naprawdę nałożyć tylko błyszczyk i wytuszować rzęsy i będzie ok. Natomiast ja Wam chcę powiedzieć, że jakby możemy sobie też, robiąc makijaż, upiększyć się przez podkreślenie kilku rzeczy. Pierwsza rzecz, to już powiedziałam, kości policzkowe, czyli albo położyć róż, albo położyć bronzer, albo wręcz bronzer i róż, tak jak ja teraz zrobiłam. Druga rzecz to są brwi. Zaraz Wam pokażę, jak ja je przygotowuję do takiego makijażu. Trzecia rzecz to są rzęsy i czwarta rzecz to są usta. No ale po kolei zacznijmy od brwi. I tutaj bardzo tania polecajka AA Wings. Jest to brązowe mydełko.
Cały czas ładnie pachnie, cały czas się dobrze trzyma. Ja już mam naprawdę go no, kilka dobrych tygodni, jak i nie miesięcy. Czas tak szybko leci, więc ja nie jestem sobie w stanie w tym momencie przypomnieć. Czekajcie, biorę jeszcze szczoteczkę taką, kiedy ja go zaczęłam używać. W każdym razie jest to naprawdę dobry, tani produkt, więc chcę Wam tylko pokazać, że nie zawsze trzeba wydawać mnóstwo kasy na kosmetyki. Czasami są po prostu bardzo tanie, fajne produkty, więc to mydełko AA jest jednym z takowych. Bardzo polecam i sama używam. Na zmianę co prawda z Hulu, ale używam. Jestem bardzo zadowolona już od wielu, wielu tygodni. I teraz tak, tym mydełkiem oczywiście sobie podnoszę brewki do góry. Ono ma brązowy kolor, ale nie jest to taki, wiecie, jakiś chamski brąz, który mi tutaj zaraz zrobi jakieś plamy. To są po prostu bardzo, bardzo leciutki taki żelowy kolor, który właśnie powoduje, że te brewki są lekko bardziej brązowe, ale jednocześnie właśnie jest to taki bardzo delikatny efekt. A z drugiej strony właśnie też działa tak na te brwi bardzo dyscyplinująco, tak? Czyli tak jak sobie zrobimy kształt, tak ten kształt będziemy miały. No i teraz jak już trochę brewki przyschły, to ja sobie biorę, dzisiaj wezmę właśnie ten Pierre Rene i dosłownie takimi lekkimi, krótkimi ruchami dorysuję sobie brakujące włoski. Oczywiście można to też zrobić przy użyciu na przykład pędzelka i cienia. Są też specjalne cienie do brwi. Także tutaj jakby do wyboru, do koloru mamy i tak naprawdę jest sporo możliwości, zależy kto jakie ma potrzeby i kto czym lubi pracować. Ja zdecydowanie lubię te mazaczki, więc tutaj zawsze mazaczkiem się posługuję. No i zobaczcie, mamy brewki, mamy zrobioną tak naprawdę oprawę oczu, tak? Czyli z tej takiej płaskiej twarzy uzyskałyśmy twarz wielowymiarową, no bo jednak jest trochę różu, jednak jest bronzer, no i są brewki. Brewki naprawdę czasami są po prostu niedoceniane przez dziewczyny. Dziewczyny bardzo często pomijają brwi w makijażu, a tak naprawdę brwi to jest też oprawa naszego oka. Co my możemy teraz? My możemy teraz tak naprawdę pomalować rzęsy, pomalować usta błyszczykiem i mieć skończony makijaż, ale Ja bardzo często właśnie w takim makijażu delikatnym bardzo lubię też wykonturować sobie oko. Wykonturować oko, co to znaczy? To znaczy nałożyć jeden cień taki bazowy, który nakładam w załamania powieki i trochę na dolną powiekę. Zaraz Wam pokażę, jak to robię, tylko sięgnę po... Dzisiaj będzie to Mario Badescu, taka jedna z moich ulubionych palet. Uwielbiam, naprawdę, naprawdę uwielbiam. Tutaj jest taki cień, który jest wyżarty przeze mnie już do granic, ale właśnie kocham, kocham tę paletę, kocham ten cień, więc ten cień dzisiaj idzie w załamanie powieki i to będzie taki naprawdę bardzo, bardzo delikatny załamanie powieki i na dolną powiekę. I to tak naprawdę niby nic, a jednak coś. Można oczywiście ten etap pominąć i zacząć malować rzęsy. I to będzie też ok, ale ja jednak lubię, jak jest oko, tak po mojemu mówiąc, wykonturowane, bo ono się wtedy wydaje większe. Słuchajcie, ja już po prostu znam swoje oko na pamięć, więc tak naprawdę nie muszę patrzeć w żaden podgląd, ani w żadne lusterko, <laughs> Już na pamięć znam, słuchajcie, te swoje oczy. Jak człowiek się tak maluje zawsze, od zawsze, to ma taką wyrobioną rękę, jak to mówią. Tak. Okej. Mam tutaj taki bardzo fajny, ciepły kolorek, który mi zresztą pasuje do tego różu, który wcześniej nałożyłam. Przypominam, że to jest Sunkisser Maybelline 08. Zresztą ja Wam wszystkie kosmetyki w opisie umieszczę. Umówmy się. No i teraz rzęsy. Rzęsy są też bardzo ważną sprawą, dlatego że one też podbijają, ciemne rzęsy, podbijają też kolor naszej tęczówki. Ja też tutaj sprytnie użyłam właśnie takiego cienia, który jest cieniem ciepłym, bo moja tęczówka jest tęczówką taką szaro-niebieską i ona lubi ciepłe kolory. Jeszcze sobie tylko, wiecie co, rozblenduję ten cień czystym pędzelkiem. Ok. Ok. I teraz nakładamy maskarę. No i ja tutaj ostatnio katuję ten mój Neo Makeup. Jest to tusz, który jednocześnie jest też z pielęgnacją, tusz w postaci serum. Także nakładamy na rzęsy. Tutaj będę musiała trochę się skupić, bo wiecie, jeżeli nie ma kreski, nie ma innego cienia, to trzeba to robić bardzo delikatnie, żeby nie narobić sobie tutaj żadnych zaraz kropek i odbić.
Także pomalutku nałożymy pierwszą warstwę, później drugą warstwę. Zobaczcie, jaka różnica. Różnica jest naprawdę duża. Tutaj też pokazuję Wam z bliska, bo nie pamiętam, czy już pokazywałam w poprzednim odcinku tą szczoteczkę. Ona jest tak mikra, ona jest tak po prostu sprytna, ale trzeba też przyzwyczaić się nią malować, dlatego że ponieważ jest taka malutka, to ona po prostu jest wszędobylska, nie? Z jednej strony dotrze do najmniejszego włoska, do najmniejszej rzęski, a z drugiej strony trzeba uważać, żeby właśnie gdzieś tam ją nie przytknąć, żeby nie zrobiła nam gdzieś plamy, żeby jej nie włożyć w oko, także to jest kwestia po prostu wprawy. No i tak naprawdę zostały nam tylko usta. I jeżeli na co dzień nie używacie makijażu, to znaczy nie chodzicie pomalowane i to, co ja teraz pokazałam, to jest naprawdę dla Was dużo, no to tutaj poleciłabym jakiś dobry balsam do ust, bo nie dość, że będą te usta jakoś wyglądać, to jeszcze będą nawilżone, ten balsam do ust będzie robił robotę, czyli będzie pielęgnacja nałożona i tutaj nie ma chyba niczego fajniejszego na rynku w tej chwili. Instakiss, Mio i Beauty Vitrix. Beauty Vitrix prywatnie to jest moja córka, ale te kosmetyki, mimo że to są kosmetyki stworzone przez moją córkę, są naprawdę rewelacyjne. Ja polecam z całego serca. Robią fajną robotę, bo przepięknie nawilżają usta, do tego przepięknie pachną, smakują. No, jak ktoś raz spróbuje, to będzie wiedział, że to jest naprawdę dobry produkt. Jeżeli zaś chcecie na ustach coś więcej, no to ja tutaj polecam kredka plus błyszczyk, albo nawet kredka plus taki balsam. Może dzisiaj zróbmy właśnie kredkę plus balsam. I teraz tak, bardzo dużo mam pytań o kredki. Co ja polecam? Czy polecam wydać kasę na kredki? Czy warto w ogóle wydawać kasę na kredki? Więc to wszystko zależy od naszego budżetu. Moja najfajniejsza kredka, którą miałam do tej pory, to jest Charlotte Tilbury w odcieniu Iconic Nude. Ale muszę Wam powiedzieć, że W tej chwili już od dłuższego czasu używam tej kredeczki. To jest kredeczka Lovely. Mimo tego, że to jest kredka właśnie taka zwykła, czyli taka, którą trzeba temperować, nie wszystkie te kredki są fajne, dlatego że część z tych kredek właśnie, takich tych temperowalnych, ma suchą formułę. Natomiast tu jest fajna, naprawdę fajna formuła, która daje się ładnie rozprowadzać, daje się ładnie blendować na ustach. Kwestia koloru. Ja tutaj ten kolor mam taki no nieco ciemniejszy, nie jest to taki typowo jasny nudziak. Nałożę Wam, zobaczycie, on jest taki lekko wpadający w brązik. Ale tak jak mówiłam, on daje się naprawdę bardzo fajnie blendować. Także mimo, że jest to nieco ciemniejszy kolor od takiego nudziakowego, to nałożony leciutko, wyblendowany palcem też daje bardzo, bardzo ładny efekt. No i teraz, tak jak mówiłam, można położyć na to błyszczyk, można położyć na to balsam. Ja dzisiaj położę balsam, słuchajcie. Mam tutaj mnóstwo błyszczyków, ale te balsamy są naprawdę rewelacyjne, także dla tych wszystkich dziewczyn, które na co dzień się nie malują, to taka opcja właśnie kredka po to, żeby zrobić sobie ładny kształt ust, plus balsam po to, żeby te usta po prostu były zadbane. Ja sobie jeszcze tego dołożę. Uwielbiam, po prostu tak <laughs> pięknie pachnie. Karmelowo. Jeden karmelowo, drugi ciasteczkowo. No, do tego ładny zapach. No sama przyjemność, słuchajcie. A do tego jeszcze ma się fajne, wypielęgnowane usta. No i co Wy na to, dziewczyny? Co Wy na to? No właściwie makijaż mam skończony. Te dziewczyny, które mają cery, takie, które się lubią przetłuszczać, no to jeszcze można oczywiście to, co namalowałyśmy na sobie, to można oczywiście jakoś przypuszyć pudrem. Jeżeli chodzi o puder, to mój ostatnio ulubiony firma NARS Translucent Crystal. No i tylko tak, ja powiem Wam, że ja nie używam do pudru pędzli, ja robię wszystko puszkiem. Także puszeczek lekko nakładam I dopiero teraz przykładam sobie w te miejsca, które mam wrażenie, że się przytłuszczają. Czyli zwykle jest to właśnie czoło, nos. I jak jest zima, słuchajcie, to ja bardzo lubię sobie przypudrować tutaj do dół makijażu, bo wtedy nawet jak nakładam szalik, to mi się podkład, tudzież ten krem CC po prostu na tym szaliku nie odbija i nie zjada. I teraz tak, jeżeli nałożymy za dużo, no bo wiadomo, że na ten puszek czasem nałoży się za dużo, to można sobie wtedy ładnie nadmiar tego, co ewentualnie jest w nadmiarze, zdjąć pędzlem. I mamy tak naprawdę upiększający, bardzo delikatny makijaż zrobiony. No i tak to wygląda na koniec, dziewczyny. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim minimalistycznym makijażu. Ja myślę, że to jest fajna opcja dla tych dziewczyn, które się nie malują, które się czują źle w takim bogatszym, powiedzmy, makijażu. Dla wszystkich dziewczyn, które rano się spieszą do pracy i chcą szybko, w 10 minut i żeby było dobrze. Zawsze taki makijaż lekki jest lepszy niż bez makijażu, w tym sensie, że czujemy się po prostu pewniej, mając chociaż lekkie upiększenie, no bo jednak makijaż jest po to, żeby nas upiększać, więc taki leciutki, ale jednocześnie podkreślający naszą urodę makijaż, myślę, że to jest taka tajna broń każdej kobiety. No i myślę, że można ją i nawet trzeba wykorzystywać. Dziękuję dziewczyny za dzisiaj. Sprawdźcie, bardzo proszę, sprawdźcie, czy macie kliknięty przycisk subskrybuj. Jeżeli nie macie, to zachęcam, żeby to zrobić. Zachęcam też, żeby zostawić komentarz. Jeżeli nie wiecie, co napisać w komentarzu, to zostawcie mi chociaż serduszko. Dziękuję ślicznie za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.